Widzimy tutaj rowing bazaltowy, to są nitki bazaltowe, z którego wykonywane są później pręty zbrojenia niemetalicznego, pręty bazaltowe. Równie dobrze możemy mieć rowing szklany, z którego wykonywane są pręty zbrojenia szklanego. I taki też rowing, musimy zbadać jego wytrzymałość na rozciąganie. Mamy tutaj maszynę, która służy do badania wytrzymałości na rozciąganie, czyli zahaczamy tutaj nasz rowing. Dzięki temu badaniu możemy wiedzieć, jakiej wytrzymałości mamy materiał, z którego produkowane są pręty zbrojenia niemetalicznego. Po co takie badanie nam służy? Do tego, żebyśmy wiedzieli, z jakim materiałem mamy do czynienia podczas produkcji zbrojenia kompozytowego i dzięki tym właściwościom możemy prognozować, jakie będą w przyszłości wytrzymałości zbrojenia już gotowego pręta, który stosowany jest w konstrukcjach żelbetowych jako zamiennik zbrojenia stalowego. W Katedrze Konstrukcji Budowlanych zajmujemy się zbrojeniem niemetalicznym, ale również zbrojeniem rozproszonym, które dodajemy do wzmocnienia betonów i zastępowania zbrojenia podłużnego. I takie też badania przeprowadzamy na maszynie obok. Zapraszamy serdecznie do współpracy.